Eucharystia to cud. Spotkanie Boga z człowiekiem. Pan Jezus codziennie do nas przychodzi pod postacią chleba, ale także w drugim człowieku. Pan Jezus codziennie do nas mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. A więc nie bójmy się przychodzić do Niego. Dziękujmy Jezusowi za dar Eucharystii i Jego obecność w każdym z nas. Teatr Żywego Słowa zaprasza do uczestnictwa w spektaklu pod tytułem Tajemnica Eucharystii.
A ci ze spuszczonymi głowami i opuszczonymi rękami, dlaczego idą smutni?
Przychodzą na każdą Eucharystię. Niestety, od dawna nie przynoszą niczego. Nie mają żadnych darów, aby złożyć je Panu w ofierze. Ich podopieczni nie mają nic do zaoferowania. Dlatego są smutni.
Naprawdę nic nie macie?
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater
Tak, ale modlą się za wstawiennictwem Najświętszej Marii Panny do Ducha Świętego, aby przemienił ich niedoskonałe uczestnictwo w Eucharystii i zaniósł przed tron Najwyższego Boga.
Ta dziwna postać to też anioł? Dlaczego okryty jest czernią?
Kiedyś był pełen radości, z wielkimi planami. Jego podopieczna mieszkała pod sercem mamusi.
Niestety, po kilku dniach życia powróciła do domu ojca. Anioł smutku pogrążył się w wielkim żalu. Jego serce krwawi. On sam do dziś nie może rozstać się z przygotowanym dziecięcym łóżeczkiem.
Ale jak to możliwe? A Bóg? Gdzie był Bóg? Nie mógł zapobiec tej tragedii?
Pan Bóg tak ukochał ludzi, że dał nam wolną wolę. Ludzie często zadają to pytanie, gdzie był Bóg? Tak się niestety dzieje, kiedy człowiek, mając rozum i wolną wolę, zapomina o istnieniu Boga.
Ze świadectwa Cataliny Rivas. Nadszedł końcowy moment prefacji. I kiedy całe zgromadzenie mówiło święty, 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 nagle znikło mi z oczu wszystko, co znajdowało się za celebransami. Od lewego boku kapłana ku tyłowi w ukośnych rzędach stanęły tysiące aniołów, małych, dużych, aniołów o potężnych skrzydłach, aniołów z małymi skrzydłami, a także bez skrzydeł, jakby poprzedzali pozostałych. Wszyscy oni odziani byli w tuniki podobne do alb kapłanów i ministrantów. Wszyscy też klękali z dłońmi złożonymi do modlitwy i z szacunkiem skłaniali głowę. Dało się słyszeć przepiękną muzykę, jakby wielu różnogłosych chórów, a wszystkie one wspólnie powtarzały wraz z ludem: święty, święty, święty.
Ta procesja do stołu pańskiego zwiększyła się dwukrotnie. Co to za postacie, które znikają w ułamkach sekund?
Tego teraz nie zrozumiesz. Człowiek, mając swój rozum, nie jest w stanie pojąć, jak to wszystko się dzieje. Człowiek zostaje zaproszony przed tron Najwyższego Boga. Jednocześnie łączy się z Chrystusem pod postacią chleba w fizycznym ciele.
Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum,
Omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia. Laudate Dominum, laudate Dominum, omnes gentes, alleluia.